Witam Państwa serdecznie. Z tej strony Zofia Nowakowska. Chciałabym bardzo serdecznie zaprosić Państwa na widowisko o miłości, odwadze i krzyżu, które odbędzie się już 7 czerwca o 20:45 na placu przy Zespole Szkół w Miętnem. Ja tam będę i mam nadzieję, że Państwo również. Do zobaczenia.
Nazywam się Lech Makowiecki, jestem reżyserem, scenarzystą oraz autorem ballad, piosenek i pieśni koncertu pod tytułem Nauka o miłości, odwadze i krzyżu. 7 czerwca o godzinie 20:45 na placu przy Zespole Szkół w miejscowości Miętne koło Garwolina odbędzie się premiera tego widowiska muzycznego, na którą serdecznie wszystkich zapraszam. Wstęp wolny. Do zobaczenia.
O miłości, odwadze i krzyżu. Przepiękny koncert. Bardzo ważne i piękne słowa. Muzyka, soliści, chóry, orkiestra. To wszystko o naszym duchowym i fizycznym przetrwaniu w tak ciężkich czasach. Zapraszamy serdecznie 7 czerwca na plac przy Zespole Szkół w Miętnem o godzinie 20:45. Bądźcie z nami. Marek Bałata. Do zobaczenia.
Nauka o miłości, odwadze i krzyżu. To tytuł koncertu, który odbędzie się 7 czerwca w godzinie 20:45 w miejscowości Miętne. Sam tytuł mówi za siebie. Pozdrawiam Was serdecznie. Andrzej Wiśniewski. Przyjdźcie koniecznie. Posłuchajcie. Pa. Pozdrawiam Was. Całuję.